Dobra, jesteśmy z powrotem. W ogóle bez sensu się żegnać, jeżeli i tak nagrywam ten odcinek od razu po tamtym. No ale wiadomo, no. Czasami coś człowiekowi odwali i się chce pożegnać. Co tutaj, moi drodzy, jeszcze... Kurde. Co tu się w ogóle dzieje, nie? Moi drodzy, co tu się dzieje w tym Minecrafcie? Ja teraz tam nie wyjdę, nie ma szans. W ogóle pytanie brzmi, kiedy będzie jasno? Kiedy będzie jasno? Bo jak będzie dzień, to od razu ruszamy. Idziemy w kierunku do domu. A tam, moi drodzy, bardzo dobre rzeczy nas czekają. Postanowiłem powiększyć troszkę moją taką mini podziemiankę, jeżeli chodzi o trzcinę cukrową. No bo postanowiłem, że jednak tam będę składował to wszystko. To też, wiecie, wszystko musi mieć swoje jednak miejsce. Zacząłem już powoli budowę domu na tym drzewie. Postanowiłem, że będę używał jednak desek, a nie drewna, ponieważ te drewno straszliwie mnie wnerwiało, wiecie, układało się po prostu w dziwny sposób, a nie chciało mi się za każdym razem po prostu robić, że na przykład kamień i na to drewno, później znowu kamień, drewno, bo miałbym, wiecie, milion po prostu godzin do zrobienia tego, a powiedziałem sobie, a pierdziele. I po prostu zrobiłem w normalny, logiczny sposób. Wziąłem deseczki, no i wydaje mi się, że wygląda to całkiem, całkiem pozytywnie. Coś tam popieprzało w tych krzakach. Tutaj Notch też powinien dodać jakieś takie potwory, nie wiem, z legend. Jakiś potwór z Loch Ness, albo nie wiem, chociaż w sumie Slenderman jest. Ale jak nie wiem, wilkołaki czy coś, to by było cholera całkiem, całkiem spoko. Może Notch coś tam planuje. W ogóle zauważcie cały Minecraft. Jak to wszystko się zaczęło, nie? Mieliśmy, przynajmniej ja jak oglądałem filmy z Minecrafta na samym początku, to tam tak naprawdę tam się nic nie dało robić. I jakie to modyfikacje teraz przeszły, jak to się wszystko po prostu poprawiło, jakie to jest teraz lepsze, jakie to jest fajniejsze, jakie to jest przyjemniejsze. Naprawdę, każdemu z was polecam zagranie w Minecrafta, bo się po prostu możecie wyluzować i to jest bardzo, ale to bardzo dobra rzecz. Sub bro. Co chcesz? <coughs> Cholerny katar, no. Może to się teraz wydawać nudne, że ja tutaj stoję, no ale uwierzcie mi, ja chcę żyć. Ja chcę żyć. Mamy za dużo dobrych rzeczy, żeby je stracić. Więc no musicie mi niestety wybaczyć. Krzak róży. To się wszystko... Zrobię sobie też jakiś taki fajny ogród. Z kwiatami na przykład. Wiadomo, no mamy teraz ogród z naszymi nasionkami pszenicy. Tudzież z pszenicą będziemy mieli teraz marcheweczki, ziemniaczki. No po prostu, moi drodzy, żyć nie umierać. Żyć nie umierać. Robi się powoli jasno. Nie chciałem przybliżać tej mapy, ale okej. No i zaraz ruszymy. Wydupiać, kurwa, tam. Wydupiać, wydupiać mi stąd, wydupiać! Wydupiać, wydupiać! Nie ma wychodzenia. Sukinsyny. Aaaa! <laughs> Spierdalaj. Brachu. Brother. Brother, brother. A więc lekcja na dziś, moi... <laughs> Jak spierdlają. <laughs> Lekcja na dziś, moi drodzy, nie zapraszajcie Hudsona do swojej wioski, <laughs> bo skończycie tak jak oni. <laughs> Wiem, to było wredne, ale dobra, nie ma co się pieprzyć. Żegnam, moi drodzy, dzielni sąsiedzi. O, tam też się coś zamieniło. Ja muszę już was zostawić. Nie chciałem, żebyście zginęli, ale to wszystko była wasza wina. Teraz musimy myśleć tylko i wyłącznie o nas. Ruszamy w stronę domu. Ach, może być już tylko lepiej albo tylko gorzej. Zależy, co nas spotka w tej drodze. No ale kurde, fajnie. Wszystko ludziska mniej więcej fajnie wyszło. Bardzo się cieszę, że znaleźliśmy tą fikuśną... O, tutaj możemy coś zauważyć. Tam jest jakaś ta... Jakaś... Ta, jak to się kurde nazywa? Ach, nie pamiętam. Cholera, zapominam takich prostych słów, kurde, polskich. God damn it.
No ale nic, to tak mam ostatnio, że po prostu, oj, czasami się zapomina tych polskich słów, zresztą nie tylko ja tak mam. No wiecie, no kurde, jak się uczycie, ja się uczyłem tak, polski to wiadomo, angielski to też wiadomo, rosyjski w gimnazjum i niemiecki w liceum, co jest kurde totalnym debilizmem, bo tak naprawdę żadnego z tych języków oprócz polskiego nie umiem na tyle dobrze, nie? Bo a z angielskim też akurat nie stoję jakoś tak fenomenalnie dobrze, a wiecie, zamiast tych lekcji rosyjskiego mogliśmy mieć więcej angielskiego, to też by wyglądało jakoś inaczej. A szczególnie teraz, gdy mam ten niemiecki, no to wiecie, ja nikomu z was normalnie nie życzę, żebyście mieli niemiecki, to jest taki spierdylony język. Poza tym ja nie lubię Niemców i nigdy ich nie będę lubiał, więc wiadomo, to też chodzi o nastawienie, nie? To też wszystko właśnie zależy od tego nastawienia. Jeżeli człowiek nie cierpi szwabów, no to tych szwabów nie będzie cierpiał już do końca życia. No, tak to jest. Przepraszam. Przepraszam. Nie, ich nie będę zabijał, chociaż nie bać to. Też będziemy musieli sobie ogarnąć owce. No, tam będziemy mieli wszystko w tym naszym... Na tym naszym tym... Na tej, nie wsi, tylko kurwa... <laughs> Masakra, moi drodzy. Masakra. Na naszej ziemi, powiedzmy tak po prostu. Powiedzmy, że to na naszej ziemi, o i już to jakoś brzmi. Bo wieś to jest cała wieś, a ziemia to jest tylko i wyłącznie nasza ziemia. No tak, takim luźnym tłumaczeniem. What the fuck? Takie luźne tłumaczenie mojej retardacji mózgowej. Niestety. Coś co słyszałem. Oh, jakieś dziwne rzeczy się tutaj dzieją. O i patrzcie, otwieramy sobie mapkę, no i widzimy, jakie piękne jeziorko. Bear Grylls byłby zadowolony. O, tu, o Jezu, jakie ładne kwiatuszki. Czy wy jesteście, moi drodzy? Moje drogie piwonie. Nie wiem, co to jest za kwiat, ale okej, mamy piwonię. Bardzo, bardzo fajnie. Nie, nie jest aż tak daleko. W sumie wiecie co, ja tak, ja znalazłem tą wioskę i zrobiłem sobie chyba 4 albo 5 dni przerwy od tego Minecrafta, nie? Nie mogłem niestety sobie nagrać, chociaż bardzo chciałem, to no nie mogłem. Sytuacja domowa jest jaka jest. Ja po prostu nie lubię nagrywać, jak ktoś jest też w domu, a ja mam taką sytuację, że niestety, ale prawie zawsze ktoś jest w domu. Dlatego ja zawsze miałem problemy z o, w pizdę, nagrywaniem serii, wiadomo, let's playów, takich normalnych, bo wiecie, ja uważam, że mi się lepiej rozmawia, gdy jestem sam w domu. Mogę sobie, wiadomo, na więcej pozwolić, poza tym ja wiem, że nikt mnie, kurde, tam nie podsłuchuje, nie? I wiecie, jestem jakiś taki spokojniejszy. A jak ktoś jest, to zawsze czuję takie coś, że kurwa, zaraz ktoś może wejść do tego pokoju, spieprzyć mi to nagranie i wiadomo, no ja już nie mam takiego flow, nie? Wiadomo. Takiej swobody, no. I tak to jest, no niestety. Dlatego jak tylko przydarza się taka okazja, żeby coś nagrać, to po prostu od razu rzucam wszystko, co robię. Ja właśnie przed chwilą sobie oglądałem walkę AJ Stylesa z Kurtem Angle. Bardzo fajna walka, no ale tak jak mówię, no widziałem, że już mam pusto w domu, to powiedziałem sobie, a to pieprzę, tą walkę obejrzę sobie później. Teraz czas nagrać dla was, dla moich widzów, którzy mam nadzieję, że no nie są jacyś zawiedzeni oglądając te filmy z Minecrafta. Co prawda przyznam, że ostatnie moje podejście, te co ja mówiłem, wiadomo, tam o tych niepełnosprawnych i w ogóle troszeczkę przegiąłem, przyznam. Później tak myślałem, czy to w ogóle wrzucać, no ale stwierdziłem, kurde, no już tyle materiału wrzuciłem, znaczy tyle materiału nagrałem, więc no, co powiedziałem, to muszę wrzucić, no tak to jest, nie ma co kryć się z tym. No wiadomo, no zdanie każdy ma jakie ma, czasami są te zdania troszkę kontrowersyjne, no ale jesteśmy ludźmi, tak? Każdy musi mieć swoje jakieś tam zdanie. Jakbyśmy nie mieli zdania, to byśmy byli jak fani Biebera. <laughs> No w ogóle ostatnio się dowiedziałem, że Bieber ma problemy z narkotykami. Mam nadzieję, że zdechnie przez to. <laughs> Nie lubię Biebera, ludzi. Znaczy, ktoś by mógł powiedzieć, a zazdrościsz mu. No jasne, że mu zazdroszczę. Ludziska, sam bym chciał mieć tyle hajsu, chciałbym mieć wszystkie możliwe suczki w mieście i na świecie. No ale wiecie, ja też... Kurde, no każdy jak zazdrości, to każdy hejtuje, no i luz. Znaczy, nie zawsze hejtuję i zazdroszczę komuś, bo na przykład Masterczukowi nie zazdroszczę niczego. No może tylko tego, że może sobie porozmawiać z polskim pingwinem, którego straszliwie lubię i szanuję. Ale tak to niczego mu tam jakoś ten... Niczego <coughs> mu nie zazdroszczę. No ale wiadomo, no taki Bieber czy... Wiadomo też, Bieber się wybił, bo po prostu miał tam swój pedalski głosik, nagrywał te swoje pedalskie pioseneczki o tym, że kocham cię, dziewczyno, baby, baby i w ogóle. No i wiadomo, to wpada w ucho tych dziewczyn.
No i uwielbiają później, tatuują sobie jego w twarze i po prostu gwałcą się z jego podobiznami w ogóle. No ale to jest wiadomo, to już jest chore, no ale tak jest i nic się z tym nie zmieni. Tam nic tego nie zmieni. No ale wiecie, ja bym chciał mieć tyle hajsu co Bieber, ja bym chciał mieć tyle dupek co Bieber, ja bym chciał mieć jakieś samochody, jakie ma Bieber, wiadomo, ja bym chciał mieć kontakty takie, jakie ma Bieber, ale pedalskiego głosiku nie chciałbym. Jak ja bym był jakimś naprawdę utalentowanym piosenkarzem, to ja bym nagrywał, kurde, metal albo rocka, a nie jakieś gejowskie pioseneczki popowe. Ale okej, o zazdroszczeniu może kiedy indziej, bo to w sumie jest taki temat dosyć cienki. Dobra, i jak widzicie, no przyznam, od razu wam mówię, że te deski wyglądają może nie jakoś super fenomenalnie. Mogę też przyznać, że moim... No tutaj troszkę zlaguję, ale wiadomo, tu się musi teraz wszystko wgrać, więc przepraszam. Moim skromnym zdaniem lepiej by to wyglądało... Jeszcze nawet tego nie naprawiłem. Lepiej by to wyglądało, że gdyby to było zrobione z zwykłego drewna. No ale tak jak mówię, masa problemów z tym drewnem, które się teraz dziwacznie układa i po prostu nie mam ochoty, żeby się bawić tym cholernym drewnem. Ale na szczęście doszliśmy do naszego domu. Poczekajmy, no wszystko się musi niestety wgrać. No bo dużo tego wszystkiego tutaj mamy. No ty kurde, nie spadaj mi, chuju. Zaraz i tak zresztą zrobię cięcie i będziemy się słyszeć, no w sumie nawet teraz. To słyszymy się w kolejnym odcinku, ludziska.